Ty to je moje?
cztery złote, Britney, dziękujemy.
To je twoje.
Tylko, tylko tutaj nic mi nie wsypcie.
Co?
No nie wiem.
No ty, ty, wiesz co?
Dobra, słuchajcie, no i... Y, pierwszy raz, no oczywiście wiadomo, strażnicy nie mają prawa ani obowiązku pomagać wam. No ale z drugiej strony praca strażnika czy oddziałowego jest bardzo ciężka. Teraz w, w tym bardziej w tych czasach epidemii. Praca ciężka, tyle powiem, nie? Dają radę, ja tam bym nie dał rady na przykład. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Idziemy dwa piętra, ja tu sam muszę, wiecie. Ja to sobie zawinąłem. Pokażę wam, jak ja sobie ten zawinąłem to. Miałem te koce wszystkie. Te wszystkie tam rzeczy wziąłem pod koc i zawinąłem sobie wokół szyi. I to wszystko, te taboły ciężkie na jednej nodze okuli. Tak miałem. Tak musiałem iść. Tu kulę miałem i tak cały czas. Bo tak ciężko, tak gorąco, tak się spociłem, zmęczyłem. Mówię, drugie piętro. Siadam, usiadłem na schodach, idą na spacer. Osadzeni idą na spacer. dziesięć złotych, Monia, Monia, dziękujemy.
Dzięki.
Opowiem wam zaraz dalej dopiero. Znaczy ja się nie żalę czy coś, opowiadam wam, ja dałem radę po prostu.
Monia Monia witam, wysłałam wam pięćdziesiąt złotych na podpisik na ścianie, ale coś wam nie doszło czy opóźnienie buziole dziesięć złotych.
Monia, bardzo dużo było problemów, donaty się zacięły, ale ja cię wpisałem, wiesz? Gdzie Monię wpisałem? Monia, Monia, Monia. Tam jest.
Wróbela chciałem pozdrowić Turkish Mob, Largos Mobsterka, pozdro dla Stuk, Adwgierki, Graba, Borek, Drugi, Joka, Filip, Magicznyw, Kocur, Rosemaryn, Hort, A B P, Montgomery, Joska i Sprocket trzy złote.
Gdzie jest Monia? Jaca! Gdzie jest Monia? Ślepy jestem? Tu jesteś, Monia, zobacz, jest! Monia, Monia! Tylko donate zleci. Patrzcie, zobacz, Monia, Monia. Dobra.
Uwaga, mały szlezy pobity na przys.
Opowiadam dalej. No i usiadłem sobie na drugim piętrze na tych schodach, gdzie wszyscy schodzą, jak idą na spacery. Siedzę, mówię, no nie dam rady, proszę, proszę mi dać chwilę. No tam strażnik powiedział, dobra, dobra, bo wiedział jaka sytuacja, nie, że ta noga chora. I idą, słuchajcie, na spacer osadzeni. Tatuaże, bez zębów, jacyś tacy łysi, nie wiadomo, nie wiadomo za co siedzą, nie? Się patrzą na mnie, słuchajcie, ja tak siedzę, oni tu schodzą i jeden, jeden za drugim, tak na mnie patrzy się, się śmieją, tego, tego, ni. Ale koniec, zaraz, zaraz mnie zgwałcą, mówię, nie? Idę. Dotarłem na trzecie piętro, oddziałowy mówi, ustań tam. To były takie budki telefoniczne, każdemu tam w więzieniu zamkniętym, czyli śledczym, czy ogólnie tam y, półotworek, każdy z osadzonych może dzwonić, tak? No wiadomo, taka przywilej taki.
No i stoi takich dwóch przy telefonie. Normalnie mówię, z twarzy koniec, mówię, zaraz w dupę będzie, nie? Ustałem. Tak, wiecie, tak, idę, kurde, gruby, spocony się śmieją gorąco, nie? Idę, idę, stoję koło nich. Jeden drugiemu coś na ucho gada, słuchajcie. A oddziałowy do mnie krzyczy z dziesięciu metrów. Co ty tam robisz? Gdzie ty tam stoisz koło nich? Tutaj chodź. Czyli po prostu to byli jacyś... Weź to, ja muszę to zdjąć w ogóle. To byli jacyś więźniowie, którzy mają wiele lat odsiedzianych, na zamknięciu są i tak dalej, i tak dalej. A ja pierwszy raz w życiu petka, jak to się mówi, ja stoję koło takich więźniów. Mówię, koniec, zaraz mnie wdadzą na trzy miesiące, to... Nie, nie grypsowałem. Ja miałem krótki wyrok, do zasad... Yy, do zasad mega się tam yy, przystosowałem, zdałem mega robotę. No i co dalej? No ogólnie w Gdańsku byłem miesiąc, trafiłem na cele i na wychowawczynie, którzy bardzo mi pomogli, wspierali. Nauczyłem się sporo, też mnie poznali, miałem widzenia trzy razy w miesiącu, odwiedzał mnie tata. Były takie coś jak wypiski. Jaka frajerna, co wy, jakie słowa wy używacie, wy nawet nie wiecie, co to jest. Nie ma czegoś takiego, może ja nie trafiłem. Ja trafiłem do ludzi, którzy uczyli mnie tych zasad, się śmialiśmy, mieliśmy swój telewizorek. Było sympatycznie, no co, takie, takie rzeczy ciekawszych. Też nie można wszystkiego opowiadać, pamiętajcie. E, zasada jest taka, że na przykład jak siedzicie z grypsującymi, to musicie, wiadomo, ręce myć po wszystkim, co się robi, cokolwiek. Na przykład jak macie my miskę, jedną od y, dolnych części ciała, drugą od górnych, to musicie je ładnie wyparzyć. Nie możecie dotknąć y, zlewu. Nie pamiętam, jak mówili na zlew, Jaca?
No tak już nie pamiętam.
No ty tam nie pamiętasz, ty. Ekspert. No dawaj, tak z grubsza chcę opowiedzieć, bo obiecałem ludziom. Jak się mówi na zlew? Albo na lampę, jak się mówi. Ty wiesz przecież, nie udawaj.
Ja już nie pamiętam już.
Ty ekspert jesteś.
To patrzę, co mu do jedzenia dadzą.
No ogólnie jak wygląda życie w więzieniu. Szósta pobudka, tak? Przychodzi oddziałowy, liczy, musisz się ubrać, pościelić łóżko za każdym dniem. Przychodzi oddziałowy, liczy, yy, prowadzący celi mówi, jaka jest liczebność i tak dalej, i tak dalej. Jest śniadanko. Ech, jest śniadanko. Pierwsza noc jest bardzo ciężka.
Siedzonko.
No, najgorsze jest to, że ty nigdy nie wiesz, gdzie cię przeniosą, w jakiej celi, do kogo, nie? To jest taki strach zawsze. E, z Gdańsku siedziałem, co z Gdańska takiego pamiętam? No przez miesiąc tam byłem. Tata mnie wspierał jeszcze.
Z góry zrobię.
Nie wiem, po co ta fałszywa osoba do mnie też przyjeżdżała, mimo że nie wiem po co. Po tym, co mi zrobiła. Oglądaliśmy często szkołę, słuchajcie. Program Szkoła jest. Ogólnie macie takie coś jak bli blindy, czy blandery to się mówi. To nawet nie widzicie, co się dzieje na dworzu. Jesteście zamknięci w takiej jakby w celi po prostu. Telefon dziennie pięć minut.
Dziennie możecie do kogoś zadzwonić. Ja pisałem kilka listów, a to moja tam sprawa. W celi był taki z bardzo w porządku facet, który mówi, że skądś cię kojarzę. A mówię, ja tam ja walczyłem, mówię, tam rodzinę streamowałem i zagadałem go. Mówię, ja co, ty, mówię, ty mnie nie znasz, mówię, tam z Torunia i tak dalej. I tak siedzi, dzień, dzień dwa siedzimy i nagle wyjmuje C K M A z osiemnastego roku chyba. A, to ty jesteś! I tak dalej, i tak dalej. Mówię, no mówiłem ci, nie? To jakoś tam się ustawiliśmy. Nie no, ogólnie co, no ludzie, ludzie są wspaniali. Ludzie, z którymi na przykład ja siedziałem, zaraz wam opowiem dalej, to są ludzie, którzy swoje błędy zrobili i mega są w porządku. Jeden dla drugiego jest w porządku. W więzieniu osadzeni się wspierają. No, a ci bardziej co dłużej siedzą. No dobra, mniejsza o to. E, jak kogoś poznam blisko i ktoś się ze mną ożeni, jakiś facet, bo wspieramy rodzinę L G B T, albo poznam piękną kobietę i się... W Gdańsku siedziałem sporo, niestety nie miałem ciuchów, słuchajcie, no pranie wiadomo, wszystko w misce, proszek taki był, kadzienny to się mówi, kadzienny proszek, kadzienne mydło, pasta kadzienna, ale w ogóle pasta więzienna jest taka mocna, że naprawdę powiem wam, że te pasty takie w Rossmannie to przy naszej paście takiej kadziennej to w ogóle jest super, nie?
O.
Kamera wam, wam też się psuje? Psuła wam się kamera? Czy mnie bzykali? Nie, nie bzykali mnie. Czasami w kibelku coś tam się robiło, tam fajne gazetki mieli chłopaki. No bo no, kamera nad tego nie wytrzymuje. Dobra, y, raz mi dali, bo ja z tą nogą tak skakałem, nie miałem piżamy. I no w gaciach nie będziesz. Y, patrz, kamera się psuje. Jak na gacie mówili? Badeje?
Ja.
Badeje.
Ja?
No, gacie to są badeje. Kamera się psuje. Nie, nie lubię, jak coś się psuje. No i mówią, nie będziesz w badejach spał, masz tu kalesony. Dali mi kalesony takie jak w kiepskich. Długie, niebieskie, ubrałem je. Jeny. Kamerę zresetuję, czekajcie. Lipo to okno jest, tak, macie rację.
<laughs> Jak się słyszy?
Ja trochę pa... I, no jak, no to gdzie? A mama to z sarenką była. Sarenką. sześć złotych wleciało.
Dzięki.
Dobra, opowiadam dalej, póki szybko skończyć.
No.
Nie, nie dostałem ani razu w twarz, nikt mnie nie uderzył. Były takie grube dymy, że mi tak trochę grozili tutaj tego, ale teraz w więzieniach po prostu jak ktoś coś komuś zrobisz, no możesz mieć przypał i po co sobie robić problemy, tym bardziej osoby, które mają krótkie wyroki. No i mówią, ty weź te badeje, ty, ty, tych badeje sobie wypierz te badeje, do mnie mówią. Masz tutaj piżamę elegancką, męską, więzienną i tak dalej, ubrałem tę piżamę. Sobie zawiązałem i ten sznurek mi pękł, słuchajcie, pękł mi ten sznurek. Jeden z drugim, próbowali mi tam przedziać, pomóc i tak dalej. I ja mówię, idę do tego kibla, jest dwudziesta, tutaj dwóch, na, tutaj dwóch leży, tutaj dwóch leży, mała cela pięć na pięć. No mówię, idę się umyć, nie? Codziennie wiadomo, trzeba i tak dalej. Tu oglądają telewizor, tu nie możesz niczego dotknąć. Biorę tą kulę.
Tu trzymam, mówię, sznurek, nie powiem, że mi się zepsuł. Pierw mi pomogli, a co powiem, że się sznurek zepsuł? Trzymam te spodnie, idę z tą kulą, tu miskę pcham. I tak, kurde, codziennie, rano i wieczorem, w to i we w to, nie? Co jest z tą kamerą? No patrz.
Mati pozdrawiam Malwinę D S K P M K B trzy złote.
We, też wam tak mruga kamera? O Boże.
Mruga nie mruga. A nie mruga, nie?
Nigdy nie mrugała.
Fig Vegas Skill siema Daniel. Miło cię widzieć. Powiedz nam co z twoim zakazem, zakazami. Już ich nie ma, już możesz normalnie streamować, pozdro trzy złote.
Słuchajcie, na ten temat już się wypowiadaliśmy. Ojejku, zawsze się wszystko musi psuć. Dobra, działa?
Gruby pozdrawiam frostgaming kropka p l najlepszy zagrajmer w portale trzy złote.
Ale masz.
Działa czy nie? Opowiadać dalej? Tak czy nie? Fala, bo jeżeli to jest nudne, to ja nie muszę. No to, to ja wam mówię szczerze od serca, co pamiętam, nie?
I X A F. Czy będzie muzyka z piły X A F? X A F trzy złote.
I pamiętajcie, o dwudziestej czwartej nocne spanie, nocne spanie z Małgorzatą na tym łożu, nie? Ja i mama, jaca w pokoiku. Muszę nie zmieścić kilka. Dobra, wyzywaj sobie, nie obchodzi mnie to, opowiadam dalej. No i co, no ogólnie o tych kulach, jak się chodziła w tą we w tą, trzeba było tą miskę ładnie po bokach wyparzyć. Wiadomo, zasady tam chłopaki mieli. Na przykład jak ktoś chciał się spierdzieć, że tak powiem, dwadzieścia pięć złotych, kar karkut.
Боксер по пояс голый.
Dziękuję, Karkut. Nie mam kropki żadnej za uchem, co ty gadasz?
<laughs> Kropkę, no.
Pozdrawiam Adriana z Łabędnika!
Pozdro, mordo! Opowiedz. Nie jechali ze mną na lipach, człowieku.
Karkut Karkut dwadzieścia pięć.
Ty myślisz, że na lipach grypsujący czy nie, czym bardziej w Gdańsku, jak jest takie tam podwórko w środku, myślisz, żeby mnie wyzywali, kim ja jestem dla nich? Jestem nikim. Tam są takie problemy, takie w ogóle osoby, że mnie jechali na lipach, jo? Mnie tam nawet nie kojarzyli niektórzy.
Kareta, kareta, kareta. Pani Jadzia, gdy widzi akwarium, robi tak.
O Jezus.
<laughs>
Weź, bo tu są dzieci, nie?
Mm. No.
Dobra, nie czytam tych hejtów, komentarzy. Trafisz tam sobie porać trzy miesiące, złamaną nogą tym bardziej. Szczęścia, szczęścia ci życzę, wiesz? No i co? No wyparzało się te miski. No pięćdziesiąt złotych. <laughs>
Monika, pozdrawiam cię, dzięki za serduszka.
Antek Król.
Antek Król Strzegowa Austrzegowo.
Ach.
Danielo owłacz whisky moja zono i lecimy dalej z pięćdziesiąt złotych.
Strzegowo, Danielo, włącz... Co mam włączyć?
Moja żona.
Moja żona?
Mhm. Już nie tak tego.
Moja żona. Serce moje nie ma takich, jak tych dwoje.
Jeździ Team serdeczne pozdrowienia ze słonecznego Splitu w Chorwacji studenci z Amfix D P S Krzychu to pedał.
O Boże.
P S dwa Jarzyn Test trzy złote.
No nie dadzą mu powiedzieć.
Niech leci.
No to niech leci, proszę. Moja żona.
Wiem? Nie ta nuta piszą.
Miły witajcie u dwa. Dana, bardzo się cieszę, od początku dwa tysiące siedemnastego roku was oglądam.
Łyskaj moja żono.
Jest kim ja no, o to chyba chodziło.
Gosiu, bardzo ciebie polubiłem i wiedziałem, że wrócisz do siebie.
Miły, pozdrowienia.
Chciałbym, żeby Łukasz zjechał tą Ahmetę Refonixa.
No to walkę załatwcie!
Daniel pozdr pięć złotych.
Młody chce mnie pomścić. Ogólnie, co Fame M M A, ja tam nie chcę nawet się wkopywać ani nic. Też mnie trochę olali. Ja co tam oglądałem, to, to widzicie, jak to fajnie tam wyszło czy nie wyszło. Ale sobie wyobraźcie, na konferencji ja i mama i mój brat w tle na przykład, czy coś. I to jest jedyny taki konflikt, który Rafonix mojego brata wyzywał, jak miał piętnaście lat, że mu nogi połamie, że wracaj do ośrodka, a sam Rafonix siedział w ośrodku. I po co się z dzieciaka śmiał i tak dalej, nie? Jak ja nogę złamałem, to on mnie opluł. No leżącego opluć, co ja mu takiego zrobiłem? On mi większej krzywdy zrobił. I pluć, yy, co? Jak on to wygrał? Kopnąłem go, złamałem nogę, nawet mnie nie uderzył. On jeszcze mnie pluje, no bez sensu, nie? No na pierdzenie się mówi pula, czaisz? Po prostu, no nie wiem, słuchajcie, leżysz sobie, oglądacie film, ktoś sobie je. Zesrasz się, jak to się mówi, to masz koniec, masz solonez albo pianki po goleniu, musisz po prostu je zjeść. Jak nie, no to koniec, po tobie już, nie? No i mówisz pula. Wszyscy wiecie, oglądają się, śmiejemy. No nieraz naprawdę, były takie historie, a wiecie, kto w szczególności historię opowiadał? No kto? No ja opowiadałem. Cały czas gadałem, gadałem o wszystkich, o streamach, o ludziach, tych, tego gali, o tak dalej. Tak się zawsze chłopaki uśmiali. Tak było fajnie, ale też mi za to pomagali, polubili mnie mega i w ogóle tam się... No, nie, że odnalazłem, to tak, to w takim miejscu to też ciężko, wiecie, nie? Mało kto by dał radę psychicznie, nikomu nie życzę, ale dałem sobie radę. Dobra, jedziemy dalej, w skrócie, bo to nie czas na dzisiaj, za dużo ludzi. Z Gdańska mnie y, nagle y, ten, zawieźli do tego.
Opowiadaj.
Jechałem przez sześć godzin do Grudziądza, słuchajcie. Jechałem z więźniami szesnastoosobowymi, wielkimi takimi transportowcami, czy nawet osiemnastoosobowymi, do Sztuma jechałem i tak dalej. Te największe, najgroźniejsze więzienia. I tacy tatuażach byli i tak dalej, wiecie, co dwadzieścia lat odsiedziane. Yy, wsiadł z przodu w Sztumie, yy, taki jak Popek wyglądał, tatuaże, oczy w ogóle, nie? Zabójca po prostu. I tak wchodzi. No ja tam osiemnaście lat odsiedziałem, słuchajcie, jadę na Grudziądz, na tam, na tego, nie? W końcu coś się dzieje, no bo wiecie, wiecie no, niestety jak osoba siedzi osiemnaście lat, to dla niej na przykład y, taka mm, podróż do innego więzienia to jest coś, tak? No to musicie to, to zrozumieć. No i on tam pyta, kto gry psuje, nie? Nikt się nie odezwał, wszyscy cisza. Ja tam z tyłu siedzę, z takim jednym jechałem do Grudziądza, bo go przywieźli na sprawę do Gdańska. Taki wysoki, koło niego usiadłem, to tam wiecie, wszystko okej, sobie gadaliśmy. Kto, coś tam, kto gry psuje, nikt się nie odezwał. Która jest godzina, nie? Czy coś tam. Która jest godzina? Czekaj, która godzina?
Patrz, żebym tego nie spalił, spaliłem to! Chyba która godzina zapytał. I nikt się nie odezwał, tylko ja się odezwałem. Słuchajcie, osiemnaście osób więźniów, która godzina coś tam, nikt się nie odezwał, tylko ja się odezwałem. I się czułem taki wielki, nie? O, wiesz, tego, taka, taka, on, o, dzięki, dzięki. Wszyscy się na mnie gapili. No wiecie, no, ja to traktowałem też jako takie przeżycie swoje. Bo wyobraźcie sobie, jedziesz w transporcie, pierwszy raz w życiu miałem takie coś, kule sprawdzają, jedzenie, prowiant ci dają, ale to jest taki rygor, w, w tym samochodzie tak to wygląda dziwnie. Jeden z drugim nie wiadomo za co siedzą i tak dalej, nie? Ja sobie siedzę, mówię, a co, odpowiem mu, a co? No dobra, pojechaliśmy do Gdańska, do Grudziądza. Byłem e, dwa dni w Grudziądzu, e, wszyscy czekaliśmy z platerami e, na zupę. Tam była zawsze zupa, platery to są takie wasze miski zielone, macie je przez cały okres siedzenia w więzieniu, nie? Musicie je sobie myć i tak dalej, i tak dalej. Czekamy z tym e, platerem. Każdy myślał, że tu jest obiad, że wchodzi zupa, a tu wchodzi dyrektor. Tam spięcia były, nie były, nieważne. Wchodzi dyrektor, każdy zdziwiony. Tak na mnie patrzy, czy wszystko ok. No wszystko ok. Tak dwa razy na mnie spojrzał, coś tam powiedział. I na drugi, na trzeci dzień rano: panie Zwierzyński, proszę się pakować, transport, nie? A w Grudziądzu na pół, półotworku, nie wiem, ile tam jest osób, z pięćdziesiąt. O Jezu, tyle można tu opowiadać. Tam każdy w swojej celi ma taki głośnik. Jak ktoś coś mówi oddziałowy do danej osoby po nazwisku, to każdy to słyszy. No musiałem się zwinąć i tak dalej, mandżuny to się nazywają, tam mandżuny, wiecie, tak dalej, tak wszystko zwinąłem. No i z Grudziądza w skrócie wywieźli mnie do Bydgoszczy Fordonu. I to jest właśnie ta historia. Słuchajcie, w Grudziądzu, między Grudziądzem a Bydgoszczą jest taki plac, gdzie wszyscy więźniowie, wszystkie takie samochody policyjne się spotykają. Madżury, przepraszam was, no ja naprawdę nie byłem przygotowany na taką historię, żeby to wszystko opowiedzieć. No i tam więźnia przykładają z, z tego samochodu do tego. Mega, każdy, każda osoba, którą poznałem, jest mega wyjątkowa, każda mega przeżyła. Wiele osób jest biednych i nie ma na adwokatów i bardzo dużo takich osób nie, pora- nie potrafi sobie poradzić w więzieniu. Nie mają na adwokata, a mają takie sprawy, no nie potrafią po prostu sobie pomóc, wiecie? Tam jeden drugiemu coś tam starał się pomóc, wiadomo, nie? Ale to, to nie o to chodzi, tu chodzi o tą moją opowieść. No i jedziemy do Bydgoszczy Fordonu. A tam gadasz biedny, nie ma, nie ma sensu. To w czasie wszystko wyjdzie, w praniu, jak wam będę gadał. No i tak, siedzimy w czterech. Jeden, słuchajcie, wsiadł, odsiedział pięć lat, ma tam pięć lat kolejne, bo nagle wznowili mu sprawę, że coś tam, coś tam są dowody i to właśnie była taka osoba, na którą nie stać go na adwokata, no i chłopak no, nie wiedział co zrobić, nie? No to pewnie, pewnie go tam dowalili. E, druga sprawa, to jechałem z taką osobą, która odsiedziała piętnaście lat i w celi u niego Był złodziej, tak się mówi na osadzonego również, był złodziej, ale dosłownie. On swoich chłopaków w celi okradał i brał dopalacze, a w więzieniu dopalacze to jest najgorsze zło. Naprawdę ludzie, nie niszczcie swojego zdrowia, bez sensu to jest. Odpękajcie sło-, swoje, nie poddawajcie się. No i słuchajcie, on y, brał dopalacze i okradał swoich w celi. No to jest najgorsze, co może być. Okraść z tym, co siedzisz i tak dalej. No i ten facet się wkurzył, założył rękawiczkę, słuchajcie, gumową i mu włożył, wiecie gdzie, w cztery litry, sprzedał go. No i mówię, ja w szoku jestem. Na co jedziesz? Na rozprawę jadę, bo mnie za tego gwałt mi podali, nie? Ale z tym typem tak się fajnie dogadałem, chciał kontakt, dobra, mniejsza o to. Trzeci koło mnie siedzi. Za co? No, żona mnie terroryzowała psychicznie, dzwoniła do szefa, że to terroryzowała mnie rodzinę, miałem myśli samobójcze i tak dalej, i tak dalej. No niestety, zrobiłem jej coś, mi grozi piętnaście lat. W szoku byłem i oni do mnie, w trzech, bardzo ciasno siedzimy, wszyscy kajdanki tu i na nogach, ja tylko miałem na rękach i mówię, panie strażniku, a co ja gorszy? Proszę też mi założyć, na nogi też mi założył, nie? No i tam się zaśmiali, luźna atmosfera, no jest tragedia, słuchajcie, jesteście w więzieniu, życie wam się wali, no co, płakać będziecie? Naprawdę, nie ma sensu, jest źle, wiesz, że już jesteś w więzieniu, wiesz, że cię przewożą, nie ma sensu naprawdę się dołować. No i oni mnie pytają, za co ty siedzisz? Ja mówię, za godziny, za odróbki, pierwszy raz. No to oni w szoku byli, nie, w ogóle. Zawieźli mnie do tego Bydgoszczy Fordonu, tam się wjeżdża tak, no wszystko widzę przed oczami teraz, nie? Dali mi na taką celę, tam byłem przez miesiąc, naprawdę z ogarniętymi facetami. I mówią, młody do mnie zawsze mówili. Yy, on coś tam, a to ty pato streamy coś tam prowadziłeś i tak dalej, nie? Myślałem, że zaraz będzie po mnie, że znowu mnie tam dojadą czy coś, ale pogadałem z nimi i nagle był, yy, już kończę, to jest teraz ważniejsza taka historia. Czarnuchy wjechali, tak gwara więzienna i szukali czegoś. Jak to się nazywa? Jak ten robią kapisz, kapisz? Kipisz.
Trzepanie.
Kipisz robią, tak? Kipisz.
Trzepanie.
Trzepanie robią, kipisz. Mnie przywieźli. Mówię, młody, ty nie możesz z nami siedzieć, bo to, to, ty tu jesteś petka, my tyle lat odsiedziane, to, to na pewno pomyłka i zaraz się stąd zabiorą, nie? Przyszli ten oddziałowy, przyszedł, zabrał mnie do ten. No widzisz, młody, pakuj się. Wziąłem tego, tego, materacę, zabrali mnie i słuchajcie, w czterech mnie, w czterech mnie yy, okrążyli, rozebrałem się do naga, kule mi rozkręcali, moje gacie, no wiadomo, nie, po podróży jak to wyglądają, podałem im, skanują jakimś skanerem, no mówię, Mówię, koniec świata. <clears throat> Oni do mnie o streamach, nie? Ile zarabiałem, ile za walkę. Ja stoję nago, kurde, z tą nogą chorą. To wiecie, kurde, no a co się będę wstydził? Jeden, trzeci, czwarty, pan oddziałowy. I ile za walkę, ile za to. Ja no proszę pana, no streamuję, mówię ze swoją rodziną, to, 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 kociołki. Oni wiecie, w tych kurde kominiarach. Normalnie z nimi gadałem, jak człowiek z człowiekiem, nie dałem się, nie? Normalnie. No nie wiem, czy chcieli mnie upokorzyć, czy coś, wątpię. Gadaliśmy sobie, się śmialiśmy, pozdrawiam. No i wróciłem do tej celi. Chodziło o to, że ktoś kogoś tam sprzedał, że coś jest, ale nic nie znaleźli, wszystko y, zrobili według tam y, swoich obowiązków. I zostałem w tej celi. Słuchajcie, jeden facet tyle pracuje w robocie i tak dalej. Mega tam też ma dzieci, w ogóle historie różne, to nie o to chodzi. I se książki czytałem. I mówię, słuchajcie, Hobbit jest o dwudziestej, nie? Oni to tam świnioki, nie? Hobbit o dwudziestej? Co ty młody gadasz, ty weź się za coś tam, wiesz, tego, nie? Się zajmij swoimi tam rzeczami. Jest dwudziesta. Młody, masz pilot, chciałeś sobie włączyć Hobbita, nie? No i naprawdę, jak już się siedzi w więzieniu i siebie, sobie człowiek ułoży i trafi na normalnych ludzi, to sobie da radę człowiek poradzić, nie? Ja miałem takie wsparcie, że zawsze do mamy mogłem zadzwonić. Do tej mojej byłej, też człowiek inaczej się otwiera w takich miejscach na uczucia, bardzo się nawet otwiera. Eee, dalej. No i zawieźli mnie do Torunia. Po drodze chłopaki bardzo mnie prosili, aby też powiedzieć parę słów, aby im pomóc, że też jak walczą o przepustki, żeby te przepustki dostawali. I ja jestem zdania tego, że jak są zasady, że y, musisz zbierać pochwały, że jak pracujesz w więzieniu, pomagasz, nawet za darmo, tak? No to tacy osadzeni powinni dostać szansę, czy wyjść na przepustkę, czy dostać więcej widzeń, czy, czy po prostu możliwość do kupienia jedzenia. Tam jest jedzenie na kilogramy, wiecie? Tam musicie do kilogramów jedzenie sobie kupić, czy wodę. Zawieźli mnie do Torunia, no beczka jest bardzo ciasna, bo miałem rozprawę jeszcze jedną. Yy, trafiłem na celę palo- palącą, masakra, dusiłem się. No, no, no wiem, że nudno, ale ogólnie byłem w czterech więzieniach. To jest historia na wiele godzin. No to dziękuję wam, nie? Nie, na my... Po mydło ja, byliśmy na łaźni, byliśmy w beczce w Toruniu i mydło mi spadło, nie, czy nie? Nie no, nie spadło mi, dobra, już kończymy to. No dobra, jedziemy dalej.
Siemaneczko Daniel, pozdrawiamy serdecznie, serdecznie.
Siema.
Ogólnie kolega ma, słuchaj, live'a na YouTubie na kanale Azusem, ma dzisiaj urodziny i zesrałby się ze szczęścia, gdybyś tutaj widzów jako
Oczywiście, żebym skończył opowiadania, to kończę. Nie dmuch w nosie.
Azusem siemanko Daniel, fajnie.